Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na przeciwieństwo filmu, który pojawił się jakiś czas temu, gdzie opowiadałam Wam o rzeczach, których już nie kupuję, których już nie używam. Jest mi z tym dobrze, lekko, eko. A dzisiaj będzie tutaj film o rzeczach, których mam dużo i cały czas je kupuję. I to jest taki chyba dzwonek dla mnie, że chyba już wystarczy i nie potrzebujesz tych rzeczy. Także ja w mojej głowie myśląc o tym, że ja się myję kostką mydła, niepotrzebne mi są żele do włosów, piję wodę z kranu, niebutelkowaną. A tu proszę bardzo, mamy rzeczy, które nie są do końca wszystkie mi potrzebne, ale są. I będę Wam mówić co, jak to się stało i dlaczego. Oczywiście zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego filmu, gdzie właśnie mówiłam o rzeczach, których nie kupuję lub nie noszę, lub no już zaprzestałam. Poczytajcie sobie też komentarze, dziękuję za wszystkie komentarze. I zapraszam Was do filmu, gdzie będę mówić, czego mam najwięcej, i czy jest to uzasadnione, czym jest to uzasadnione, jeżeli jest uzasadnione i czy nadal będę to kupować, czy nie. Disclaimer. Ja nigdy nie byłam minimalistką. Ja nigdy nie będę minimalistką, ja też nie aspiruję do bycia minimalistką, chociaż lubię mieć, wiecie, pochowane rzeczy, nie lubię mieć wszystkiego na wierzchu, ale nie jestem i nie będę. Natomiast staram się ograniczać rzeczy, patrzeć bardziej świadomie na niektóre sprawy, ale nie będę oszukiwać, lubię sobie coś tam kupić, chociaż już coś podobnego mam i myślę, że nie jestem w tym jedna. I będą tutaj z reguły rzeczy kosmetyczne, ale z drugiej strony też się to wiąże z moją pracą, bo YouTube to jest moja praca, więc recenzja kosmetyków, próbowanie nowości, testowanie nowości to też jest coś, co muszę mieć, powiedzmy. Nie wyobrażam sobie mieć jednej pomadki, jednego podkładu, jednej odżywki, ale muszę się zabrać bardziej za zużywanie tych rzeczy, ale myślę, że też dobrze mi idzie, bo bardzo często też oddaję moim znajomym, koleżankom, siostrze kosmetyki, których nie używam. No ale dobra, nie będę się już tłumaczyć. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od rzeczy, która mnie trochę zaskoczyła, bo myślałam, że tego tyle nie będzie. I to mi dało dzwonek, że mam za dużo podkładów. Słuchajcie, ja tutaj mam to wszystko przygotowane na biurku, moje biurko jest zawalone. Podejrzewam, że w porównaniu do innych twórców internetowych mam tego mało, ale ja tutaj będę patrzeć na to pod kątem takiego zwykłego po prostu użytkownika.
Więc podkłady. Będą tutaj podobne podkłady, te same podkłady na przykład w innych kolorach. Także tutaj mam coś na obronę, ale tak. Podkładów Hean CC mam 5. To są podkłady CC Hean. Kremy CC. I teraz tak, ja zrobiłam sobie, jak pierwszy raz ja kupiłam zapas chyba dwóch albo trzech i je sobie zużywałam w odcieniu 2, ewentualnie 3. Ale ostatnio poprosiłam koleżankę, żeby mi jej mama przywiozła, bo tutaj odwiedzała ją w UK. Poprosiłam ją, żeby mi kupiła dwójki, dwa opakowania, bo już mi się właśnie skończyły te dwójki, mam tylko jedną. A ona mi przywiozła numer 4, czyli tan, bo jak ja jej wysłałam screenshota, to tam był tan, ten odcień i ona kupiła mi czwórkę, czyli bardzo ciemny odcień, więc teoretycznie powinnam mieć 3, ale mam 5, bo tutaj mam te najciemniejsze, które mi się sprawdzą tylko i wyłącznie jak będę mocno opalona. Miałam mocny, ciemny samoopalacz, więc prawdopodobnie oddam komuś, kto jest dużo ciemniejszy ode mnie. Bardzo lubię te kremy CC, uważam, że są świetne i one są często wyprzedane i idealny odcień dla mnie to jest właśnie dwójka, ale mam tutaj różne, więc sobie je mieszam i one też się fajnie sprawdzają do mieszania z innymi. Także tych samych podkładów mam właśnie 5, słuchajcie. Później, jeżeli chodzi o kolekcję kolejnych podkładów, które bardzo lubię i to nie są wszystkie, które mam, to będą to podkłady Maybelline Superstay Skin Tint, te z pipetą. Także tutaj mam serię podkładów i tutaj też zaczęło się od tego, że kupiłam sobie ciemny, bo akurat miałam samoopalacz, potem był za ciemny, potem kupiłam inny, był za różowy, jeden mi Sara oddała i potem Sara mi oddała drugi, bo za pierwszym razem ona sobie go kupiła do testu, ja jej go zabrałam przez przypadek, jak się pakowałam i go przywiozłam do siebie do domu, odkupiłam jej tak jakby, żeby sobie przetestowała i jej się nie sprawdził i mi oddała, więc znowuż mam kilka odcieni, mam trójkę, piątkę, 36 i chyba jeszcze dziesiątkę, tylko widzicie, nawet nie wiem gdzie, więc tutaj ze 4 mam te Maybelline. Ale tutaj z reguły chodzi o to, żeby ten kolor sobie dopasować, bo mnie się ten kolor często zmienia, bo jak nakładam samoopalacz, później ten samoopalacz schodzi, no to też fajnie sobie mieszać, no ale nie jest to dobre uzasadnienie. Później mamy dwa podkłady z AA. Miałam całą kolekcję, bo miałam z nimi współpracę. Miałam chyba 6, ale porozdawałam koleżankom, także zostały mi dwa. Bardzo fajny podkład, ale nie utrzymuje się zbyt długo. 401, 402, czyli Vanilla i Ivory. Później mam Double Weara, który już jest na wykończeniu. Jest to odcień 1W1 Bone. Oczywiście moja nowość Dior Forever Matte. Beznadziejny krem BB Rosalie, który kosztuje 30 funtów, nic nie robi. I ostatnia, a przedostatnia rzecz jako podkład krem CC w sumie to jest Mia. Nie robi zupełnie nic, ale zużyję. No i oczywiście jak nagrywałam test cały makijaż marką Elf, no to też bardzo fajny krem CC z Elfa. Więc to są moje wszystkie podkłady. I szczerze, gdybym mogła wybrać, zostawiłabym sobie tak. Zostawiłabym sobie na dzień dzisiejszy Dior Matte Forever, zostawiłabym sobie jeden Maybelline i zostawiłabym sobie dwójkę z Hean.
Także taka sytuacja, więc to są moje wszystkie podkłady. Uważam, że jest za dużo i muszę je, oczywiście, muszę się ich pozbyć. Kolejna rzecz, która mnie nie dziwi i jest to jedyna rzecz, której chyba nie obiecam sobie, że przestanę kupować, będą to pomadki nude. Słuchajcie, to ile ja mam nudziaków, ale to jest choroba, jeżeli chodzi o te pomadki, bo one wszystkie są bardzo podobne. Muszę Wam nagrać rolkę na TikToku, nie na TikToku, na Instagrama, żeby Wam pokazać, także tutaj Wam pokażę tak mniej więcej ile ich mam, ale mam ich, podejrzewam, jeszcze więcej, musiałabym wszystkie pootwierać, ale wszystkie tutaj te pomadki to są właśnie albo nude, ciepły, albo neutralny, bardzo podobne wszystkie do siebie. Może szybko zrobię Wam swatche. Zrobię swatche na ręce, żeby Wam na szybko pokazać te, które mam przy sobie, żeby sobie zobaczyć, czy one rzeczywiście się bardzo różnią, bo wiecie, może być tak, że one rzeczywiście się bardzo różnią. Słuchajcie, to nawet mnie zszokowało w tym momencie. <laughs> Więc muszę sobie powiedzieć nie pomadkom. Słuchajcie, ja tutaj nawet nie jestem w stanie, o, to jest tylko część, no większa część, podejrzewam, że jeszcze bym gdzieś, wiecie, po torebkach, po szufladzie bym poznajdywała jeszcze te odcienie, ale one się prawie w ogóle od siebie nie różnią. Niektóre są delikatnie jaśniejsze, delikatnie ciemniejsze, ale nie wiem, mam wrażenie, że ten odcień i ten odcień i ten odcień są dość podobne. One wszystkie są dość podobne i powiem Wam szczerze, że patrząc na moją dłoń, na moją rękę, nie jestem w stanie powiedzieć, co mam na ustach. I na przykład wy mnie często pytacie, jak ja dodaję film i już minęło chwilę czasu i ktoś się mnie pyta, co masz na ustach? Ja wiem, że to jest jakiś nudziak, ale słuchajcie, który? To ja nie mam pojęcia. No, także uważam, że ciepłych odcieni mi nie braknie do końca życia, aczkolwiek kocham kupować pomadki i wiecie co, zanim nakładam te swatche, to wam powiedziałam, że to jest coś, czego nie przestanę kupować i będę kupować te nudziaki, ale tak teraz patrzę, że chyba raczej nie jest mi to potrzebne, bo rzeczywiście no mam to cały sklep ciepłych odcieni, także chyba jednak nie będę ich kupować. Zwłaszcza, że fajnie można sobie też zmienić odcień tych pomadek, dodając różne konturówki, których też mam sporo, ale tak naprawdę najbardziej lubię Iconic Nude i jakieś z NYXa. Ja pieprzę.
Co tam, skarbeczku?
Spójrz na moją rękę i powiedz, czy mam problem z kupowaniem podobnych pomadek.
To są różne pomadki.
To są nudziaki, każdy odcień jest inny. Inna firma, inne wykończenie.
Kochanie, wiesz, nie pytasz się najlepszej osoby, bo A, jestem legalnie niewidomy, a B, jestem facetem, więc mam podwójną disadvantage.
No wiem. No ale no chyba nie jest to normalne.
A używasz ich wszystkich?
No tak!
Czy tylko jednego koloru?
No, mam swoje ulubione, mam fazy. Ostatnio na przykład te dwa bardzo lubiłam przez 2 miesiące.
Aha, a czym te dwa, co pokazałaś, różnią się od tych dwóch?
No właśnie. <laughs> Bardziej to, czym się te dwa różnią od tych tutaj ciemne, jakieś jasne.
Ale wiesz co, ja to rozumiem, bo na przykład jak już jest jakiś kolor, który ci się podoba, albo na tobie dobrze...
Ale ja je kupuję, bo ja myślę, że już takiego nie mam. Że jeszcze takiego nie mam. Widzę, że próbujesz mnie obronić.
Nie, ale wiesz co, to jest tak samo jak ja i moje czarne rzeczy.
Tak. To prawda. Tylko że to jest pomadka na usta. No nic, no teoretycznie nie potrzebuję nowych, ciepłych pomadek, ale jak jakaś fajna nowa wpadnie, no to się nie zdziwcie, aczkolwiek nie planuję.
Ile masz tych pomadek?
O Jezu, no więcej niż tu, bo to nie są wszystkie. No ale tak, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
A wiesz co, z czego mi się najbardziej chce śmiać? Jak zawsze wchodzimy na live'a, to pierwsze pytanie jest, co masz na ustach?
siedem, 13 samych tu. No zawsze jest i wiesz, dlatego ja mówię, że jak się mnie dziewczyny mówią, co masz na ustach, to ja nie pamiętam, bo wszystkie wyglądają tak samo. Zwłaszcza jak ktoś pisze na przykład, albo po paru latach dostaję komentarz, jaka farba na włosach, a to jest film z 2015.
Ja jeszcze nie wiem, czy możemy porzucić ten temat, bo to jest bardzo...
Bo nagrywam ogólnie film o rzeczach, które, jak ostatnio nagrywam film rzeczy, które nie kupuję, to to jest rzeczy, które mam dużo i dalej kupuję. I to są moje wszystkie podkłady. A to są moje wszystkie odżywki do włosów, które zaraz będą. A wiesz, że ja w mojej głowie jestem taka, myję się kostką mydła, wszystkiego mam mało, a tu
Powiem... No, widzisz, ale kostka mydła trafiłaś na coś, co wiesz, że jest idealne i działa cudownie, a tutaj powiedzmy, że jeszcze szukasz.
szukam.
Ale powiem ci szczerze, że jestem bardzo pod wrażeniem, ile się mieści w twoim biurku.
<laughs> To prawda. Ikea.
No, ale
A dlatego łatwo się to też tu robi bałagan.
No wiem, bo też to wszystko potem ląduje na twoim biurku i jest problem. No ale widzisz, przynajmniej słuchaj,
Przynajmniej wiem, co lubię.
<laughs> kiedyś mieliśmy...
Nie ma tutaj takich na przykład pomadek fioletowo-różowych, których miałabym dużo i ich nigdy nie używała, więc to jest wszystko coś, co lubię.
No. Słuchaj, ale i tak uważam, że jeżeli chodzi o ilość rzeczy, które mamy, to jest ich znacznie mniej niż było w przeszłości. Pamiętasz, jak mieszkaliśmy w tym wielkim domu u Barry'ego i tam mieliśmy cały pokój?
Wszystko.
Jak my go nazywaliśmy? Kanciapa? <laughs> Nie kanciapa.
Pierdolnik? Studio to było, ale tam było wszystko.
Tak. No, to potem się to zmieniło na mniejszy pokój w następnym domu.
A teraz mam po prostu biurko, a nie całe pomieszczenie.
Dokładnie, więc wiesz, uważam, że i tak jest mega improvement. Zwłaszcza, że no, Widzę w życiu czasami, co to znaczy być horderem i jaki ma to wpływ na ludzkie życie.
No, ja jestem taka pomiędzy. Nie jestem minimalistką, ale też nie jestem jakąś zakupoholiczką. Uważam, że jestem tak pomiędzy. Jestem...
No ale to wszystko musi być zbalansowane, co nie?
Tak. Dobra, spadaj.
A jeszcze chodzi o tekstury tych pomadek. Czy uważasz, że one się różnią?
No właśnie, one się... Oczywiście jedna jest błyszcząca, druga jest matowa, jedna jest półtransparentna, druga jest full coverage, jedna jest super matowa, jedna jest półmatowa. Także no, one nie są wszystkie takie same.
Dobra, to ja już to rozumiem, bo to może być ten sam kolor, ale jeżeli tekstura się różni, to to jest różne. To jest tak samo jak z gitarami. Na przykład mam jedną czarną, ale chciałbym mieć jedną czarną, która prześwituje ta tekstura drewna, może ewentualnie trochę jaśniejszą czarną, taką bardziej wchodzącą w szary.
Tak, tak, Mati.
Fioletowa mi się dzisiaj śniła, co nie?
Dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Pomadka za 10 funtów, że gitarę...
Tylko różnica jest taka, że to zmieścisz w kieszeni.
To prawda, no.
No, nie przejmuj się, wszystko jest pod kontrolą.
Nie no, nie przejmuję się. Z ciekawości.
Pytałeś mnie się, czy mam problem.
No z ciekawości śmieję się.
A co jeszcze masz z takich rzeczy, co uważasz? Podkłady, podkłady?
To już były pierwsze, no.
Ile masz podkładów?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 14, 15. <laughs>
Ja już myślałem, że ty się całkowicie przerzuciłaś na Estée Lauder.
Estée Lauder? <laughs> Nie. Estée Lauder poszedł z...
Estée Lauder? Jak to się powinno wymawiać?
Estée Lauder.
Estée Lauder.
Estée Lauder.
I tak jak sobie...
Ale samych tych Heanów mam 5. Ale dlatego, że ani mama mi przywiozła zły kolor.
To musisz oddać. Czego jeszcze masz dużo?
Może obejrzysz film, bo ja tu nagrywam.
Nie, spokojnie, nagrywaj sobie w spokoju film.
Dobra. Także widzicie, jeżeli chodzi o mojego męża, to jest bardzo wyrozumiałe i tak, rozumiem to. I zakupy też są z nim bardzo przyjemne, bo jak mówię, myślę, że powinnam sobie to kupić? Oczywiście, kochani, powinnam sobie to kupić, także spoko. Plus lubię chodzić po sklepach, chociaż sam nie ma zbyt dużo rzeczy. Ale okej, przejdźmy teraz do kolejnej kategorii, której też myślałam, że nadal będę kupować, ale zaraz zobaczymy. Ale chyba się nie potrafię oprzeć. Słuchajcie, kolejna rzecz. Będą to kolczyki koła. Chciałabym spróbować czegoś innego, ale mi się nic nie podoba i mój mózg jest zaprogramowany tylko na koła. Także, żeby wam zobrazować ilość kół, no to tak, tutaj kołem, nawet, słuchajcie, nawet nie pytajcie mi co jest skąd, bo ja po prostu nie pamiętam. Widzę fajne koła, zamawiam. Tutaj mam takie koła, takie ale robaczki. I lubię takie chunky, czyli takie grubsze koła, ale to wiecie, to mogą być też małe kółeczka, jak na przykład tutaj. Są tutaj kółeczka. A jeżeli chodzi o biżuterię, to mam, wiecie, prawdziwe złoto, pozłacane, takie sztuczne złoto typowo, jakieś z sieciówek.
Także różne wariacje kół, więc tutaj są takie minimalistyczne, małe kółeczka, które bardzo lubię, te są z TK Maxa. Tutaj mam takie dość grube, ciężkie koła, które mam już od 5 lat, może 4, przed pandemią na pewno. Chyba Hey Happiness taka marka. Kolejne tutaj takie z przodu wyglądają jak koła, a z boku są jednak takimi księżycami. Coś podobne do tego, ale takie większe, gładkie. Kolejne koła, no to jest to wariacja kółek, które są śliczne i są również z TK Maxa, ale mi się nie! To są takie, ja na to mówię, makaroniki, że widzicie, takie trzy kółeczka połączone w jedno, tutaj z tyłu. Bardzo fajne, takie mniejsze, robią robotę. Ja lubię taką właśnie biżuterię, jak widzicie, prostą, ale jednak różna forma. Na przykład kolczyki, które bardzo lubię, mam je już od lat i często o nie mnie pytacie, na pewno kojarzycie, jak je zobaczycie, to skojarzycie, są to takie blachy z Zary, bardzo duże, ale cieniutkie, leciutkie. One super wyglądają na każdą okazję, czy na dzień, czy na jakieś większe wyjście, czy właśnie w lato do spiętych włosów. Uwielbiam te kolczyki, takie właśnie wielkie złote blachy. I właśnie widzicie, tutaj mam kolczyki, to były moje ulubione kolczyki mojej babci, złote. Później moja mama w nich chodziła i teraz ja je, powiedzmy, odziedziczyłam, mama mi je oddała, bo kocham koła, także tutaj takie złoto, ono jest bardziej takie różowawe. Tutaj mam też zwykłe złote, klasyczne kolczyki, które, no takie wiecie, wielkości chyba 5 złotych powiedzmy. Też szczere złoto, bardzo je lubię. Tutaj drugi kolczyk, ten co Wam pokazywałam. Kolejne kolczyki to też takie ala makaroniki, też kółeczka, takie podwójne. No i widzicie? I teraz już widzę, że to jest problem. Powoli zaczynam widzieć, że to jest problem. Później mamy jakie jeszcze? Dobra, tego się w sumie nie zalicza do kółek. To jest bardziej kropelka, ale też coś w tym stylu. Jeszcze na pewno, czekajcie, bo tutaj tak, oczywiście klasyczne koła, takie proste, choroba, to już jest, słuchajcie, choroba. Takie dość duże, ale proste, całkiem tak ścięte. Maluteńkie kółeczka, takie maciupkie, delikatne. I tutaj mam jeszcze bardzo fajne kolczyki, ale to nie są koła w sumie. Jezus Maria, no jak żyć, słuchajcie, jak żyć. Także takie kółka, takie kółka. Czy jeszcze mam szukać tych kółek? Coś by się pewnie znalazło.
Tu jeszcze miałam bardzo fajne kółka, ale takie bardziej właśnie łezki. Ale niestety, był to prezent od Matiego, ale niestety mi jeden wypadł i go gdzieś zgubiłam. I powiem wam, że właśnie zastanawiam się, za każdym razem jak kupuję droższą biżuterię, to mówię, czy ja tego po prostu nie zgubię? Lepiej nie. Także widzicie, kółek mam bardzo dużo. Lubię też kolczyki, które są takie wyraziste, to akurat nie są kółka, ale coś takiego, taki statement z takim zielonym kamieniem. Ale z reguły, jak mi widzicie, to są to jakieś kółka. Więc podliczając tutaj to, co mam, raz, dwa. Czy mam problem z kółkami? Myślę, że mam problem z innymi kolczykami, bo po nie nie sięgam. Bardzo lubię kółka. No coś jest w kółkach od paru lat, że no nie mogę przestać ich nosić. I to jest coś, bez czego nie wyobrażam sobie moich uszu, jeżeli chodzi o biżuterię. Więc z jednej strony chciałabym już nie kupować kółek, bo mam dość dużo, ale nie ukrywam, że jak zobaczę jakieś takie inne, jakieś tłoczone, jakieś asymetryczne, ciekawe kółka, to pewnie jeszcze wskoczą. Natomiast mam takie swoje ulubione, na przykład te bardzo lubię, ale są strasznie ciężkie, więc się nie nadają, żeby nosić je codziennie cały czas. No te też są takie, mam do nich sentyment, bo są takie inne, duże. No ale na co dzień też lubię właśnie takie po prostu małe albo średnie. Także słuchajcie, no kółek to mam w cholerę. I słuchajcie, myślę, że ostatnia kategoria i powiem wam, że wybieranie rzeczy do tego filmu nie było łatwe, ale też nie było trudne. <laughs> Ale tak, dobrze. Ostatnia rzecz to jest kategoria, której najbardziej chcę się pozbyć i najbardziej mnie denerwuje. Będą to produkty do włosów, ale mówię tutaj o szamponach i odżywkach. Mam tego bardzo dużo, dużo, ale na szczęście są to produkty, które na przykład szybciej zużyję niż takie pomadki, dlatego że no jednak jest to coś, czego często używam. I niestety jest tak, że po prostu kupuję coś i mi się nie sprawdza i muszę to zużyć. No i zużywam to, bo nie chcę wyrzucać, także mam tutaj kilka <laughs> szamponów, kilka odżywek. Może, a jeszcze mam w szufladzie szampony na bank. Także szamponów mam mniej więcej 4. La Roche-Posay, to już widzicie, będzie się kończył. Bardzo fajny szampon do codziennego użytku, jak często myjecie włosy, fajne, nie przysusza, delikatne. Jak macie Kerium, jeżeli macie wrażliwą skórę głowy, super. Drugi szampon Resibo, naturalny, mocno oczyszczający, no bo wiadomo, powinien być zwykły szampon, taki do codziennego użytku i mocno oczyszczający. Ja mam dwa mocno oczyszczające, więc tutaj mam Deep Wash z Resibo, 94,5 składników naturalnych, dobrze się sprawdza, dobrze oczyszcza, ale wiecie co, ja mam, nie za bardzo chyba lubię Resibo jako markę. Jest dość niewydajny, także tu jest szampon numer 2, szampon numer 3, który w ogóle nie jest wydajny niestety. Jest to Espa, jego zużycie jest tutaj, dostałam go na urodziny od Karoli. Bardzo serdecznie Cię, Karolcie, pozdrawiam i dziękuję, dostałam od niej zestaw, zaraz zobaczycie odżywkę.
A pięknie pachnie lawendą. Espa to jest taka marka, która jest popularna w takich luksusowych spa w Wielkiej Brytanii i to jest właśnie oczyszczający szampon, ale uważam chyba, że ten z Recipio trochę lepiej oczyszcza, ale jest bardzo przyjemny. Tylko no zobaczcie, ma dość duże zużycie od grudnia, jak ja dostałam go pod koniec grudnia, a mam jeszcze 4 inne szampony, no to jest tu dużo zużycie, więc ja jego nie umiem mało nałożyć. No i czwarty szampon, który otworzyłam, zużycie jest tylko takie, ale odłożyłam go do szuflady, bo ten szampon bardzo obciąża moje włosy, ale będę musiała go zużyć, więc muszę zużyć te szampony, zanim kupię kolejny, bo mnie to strasznie denerwuje, bo wiecie, co takie pomadki są w szufladzie, no to jednak to jest gdzieś w łazience, więc 4 szampony, co jest moim zdaniem bardzo dużo. Chciałabym mieć jeden, ewentualnie dwa, czyli 2 razy mniej. No i teraz odżywki. Jeżeli chodzi o odżywki, no to jest podobnie jak z szamponami. Po prostu kupuję odżywkę i nie do końca mi się sprawdza, albo mam jakiś zapas. W sumie nie jest tak źle, myślałam, że będzie tego więcej, ale i tak jest tego dużo moim zdaniem. Więc tak, tutaj mam maskę z Garniera Ultimate Blend Hair Food Coconut and Macadamia. Zużycie jest połowę zużycia. Bardzo przyjemna, lekka maska. To jest spoko. Teraz te odżywki z takiej Redken All Soft. Mega, już na szczęście jest na końcówce. Chyba dzisiaj ostatni raz użyłam jej. Może jeszcze mam na jeszcze jedno użycie. Love and hate relationship. Z jednej strony lubię tę odżywkę, ale z drugiej strony przy częstym stosowaniu mam wrażenie, że ona traci swoje właściwości. Na przykład mam bardzo błyszczące włosy. Też mam dzisiaj tę odżywkę na włosach, jak myłam włosy, ale jak używam jej zbyt często, to mam wrażenie, że już tak dobrze nie działa, więc też z drugiej strony mam kilka tych odżywek, ale mam wrażenie, że dobrze jest wymieniać te produkty. Nie wiem. Kiedyś uwielbiałam Anwen. Nie wiem, czy mają inne kolory. Nawilżający bez. Uważam, że najlepsza z tej serii jest emolientowa róża. Także zostały mi, tutaj jest resztka, a tutaj mam jeszcze w zapasie jedną. Jak robiłam OMO religijnie, czy tam nie wiem jak to się mówi, to Anwen było bardzo dużo, już na szczęście zużywam. Przejadły mi się te odżywki, raczej już do nich nie wrócę, chyba że do emolientowej róży. Tutaj mam Daland Olive odżywki tureckie, które poznałam w Turcji na wakacjach i miałam chyba 2 albo 3 i zużyłam i tutaj też zostało mi gdzieś tyle, więc wszystkie te produkty na szczęście są już na zużyciu, ale powiem Wam, że wrócę chyba do jakichś profesjonalnych, typu albo Davines, albo Oway, albo właśnie jeszcze Redken spróbuję, bo jednak zauważyłam, że dla moje włosy wolą te bardziej profesjonalne produkty, chociaż ja wiem, że nie zawsze to znaczy, że są lepsze. Moje włosy za bardzo nie lubią naturalnych produktów, do włosów zwłaszcza, bo ja potrzebuję czegoś mocniejszego. Ja już przechodziłam też przez jakieś wianki, biolaweny I to jest za słabe na moje włosy, żeby je dowilżyć, żeby je dociążyć. Tu oczywiście olejuję. No i tutaj jest moja nowość, odżywka Frizz Ease Dream Curls z Johna Friedy. Fajna, wygładzająca. Chociaż używam jej nawet jak nie kręcę włosów, tylko po prostu je wygładzam, to myślę, że fajnie dociąża te włosy. I tak naprawdę tyle to by było z tych odżywek. Może jeszcze bym tam coś znalazła, ale no widzicie, dużo tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odżywek, 4 szampony. No uważam, że to jest dużo i żaden z tych produktów nie jest taki idealny. Idealny, w sensie, żebym wróciła. Wróciłabym oczywiście do tego szamponu, bo Kerium jest super, ale ta odżywka turecka też lepiej mi się sprawdzała w Turcji, bo było tam inne powietrze i inna woda. <clears throat> Także tutaj już nie jest taka fajna ta odżywka, chociaż jest spoko. No i tak naprawdę muszę to wszystko powykańczać i wrócić do takich potwierdzonych kosmetyków. Tak jak mówiłam wcześniej, bardzo dobrze mi się Davines sprawdzał, bardzo dobrze mi się sprawdzał <clears throat> Oway. Kerastase, niektóre produkty też mi się sprawdzały, chociaż wiem, że wiele osób jest antykerastas, no ale moje włosy lubią niektóre rzeczy z tej marki. I to by było na tyle. To są wszystkie produkty, które mam, które kupuję i niektóre chciałabym przestać kupować, niektóre nie przestanę kupować. Zobaczymy. Nie chcę teraz się tutaj zdeklarować, powiedzieć, że już nigdy nie kupię podkładu, dopóki nie zużyję jednego albo kolczyków. A zaraz wam pokażę, o Boże, zobaczcie, jaki piękny podkład, jakie piękne kolczyki. Także wiecie, wszystko na luzie, wszystko z dystansem, ale zobaczyliście, z czym moim zdaniem mam jakiś problem, jakich rzeczy mam dużo. Za niedługo też myślę, że będzie denko, to sobie zobaczycie, ale tak, to są moje swatche. Jeszcze raz te pomadkowe. Ale zobaczcie, Kiko się trzyma, chociaż szoruje, trzeba mocno szorować. Co dzisiaj mam na ustach? Nie wiem. Po prostu nie wiem. A nie, wiem! Charlotte Tilbury JK Magic, bo nagrywałam wam rutynę makijażową. No, także piszcie w komentarzach, czy jest coś, z czym macie problem, czy na przykład nałogowo kupujecie lakiery do paznokci, różne herbaty, kubki. No ja na szczęście nie kupuję takich właśnie rzeczy typu dużo kubków, dużo jakichś takich, a jeszcze mogłabym zaliczyć do tego bluzki w paski, ale takich mam mniej niż kiedyś. No, także piszcie, z czym macie problem, czy kupujecie dużo i co chcielibyście przestać kupować, albo nigdy nie przestaniecie kupować. Może to są czerwone pomadki? Nie wiem. Także dzięki za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!